Brak określonego planu działania właśnie jest tym, co powoduje, że my prokrastynujemy, bo my nie wiemy, co robić. My chcemy coś robić, ale nie wiemy, co robić. I to jest jak najbardziej normalne, czyli jest normalne i świadome właśnie to, że możemy nie wiedzieć odnośnie tego, gdzie iść. I ogromnym błędem jest to, słuchajcie, ja wiem, że są alpiniści, ja wiem, że są himalaiści, którzy sami przecierają pierwsze szlaki, ale my jako zwykli kowalscy, jeżeli nam nie zależy na tym, żeby przecierać szlaki, a żeby dojść do celu, potrzebujemy planu działania, potrzebujemy szlaku, potrzebujemy ścieżki, potrzebujemy osoby, która nam pomoże. I bardzo często jest tak, że ja siama, ja siama, ja siama wszystko zrobię, Zosia Samosia się w nas odzywa, ja siama. Pooglądamy filmiki na YouTubie, pooglądamy TikToki, pooglądamy coś, pooglądamy coś i nagle się okazuje, jeden mówi w prawo, drugi w lewo, trzeci w ogóle się zatrzymaj, czwarty przeskocz, piąty, że tam można samolotem. Dostajemy natłok informacji i nie wiemy, co robić, więc jeżeli my nie mamy planu działania, nie mamy tego najbliższego kroczku małego, który mamy zrobić, to znowu prokrastynujemy, czyli nie wykonujemy czynności, które nas zbliżają do osiągnięcia naszego celu, tylko chodzimy, drepczemy w kółko. No coś robimy. To nie jest lenistwo. Ja coś robię, na przykład przeglądam filmiki na YouTubie, na przykład przeglądam projekty na Canvie, ja coś przecież w tym kierunku robię. Tylko dlaczego to nie przynosi żadnych skutków i nie zbliża mnie do celu? Bo robię to błędnie, bo nie mam planu działania, bo nie wiem, jak to zrobić. I to jest jak najbardziej normalne. Nie masz prawa wiedzieć, jak zrobić coś nowego.